Cześć kochani, dziś przychodzę do Was z Open Boxem. Nie mogłam się doczekać, kiedy nakręcę ten film, aż w końcu jestem tutaj przed aparatem z mojego ukochanego sklepu Butik. Więc to pudełko chciałam otworzyć z Wami tutaj na żywo. Jak wiecie, jest to mój ulubiony sklep, po czym możecie zauważyć po ilości moich filmów, hauli nakręconych właśnie zakupami z tego sklepu. A oczywiście wszystkie linki, rzeczy, które tutaj znajdziecie teraz we filmie, znajdziecie także właśnie pod filmem, żeby móc sobie je bez problemu odnaleźć. No i oczywiście zostańcie ze mną do końca, a to dlatego, że mam dla Was mega, mega, mega niespodziankę. Więc przechodzimy do otwarcia zawartości. Już sama nie mogę się po prostu doczekać, kiedy zobaczę te ciuszki na żywo. Więc otwieramy to jak najszybciej się tylko da. Powiem Wam, że w tym zamówieniu postawiłam na bluzy, a to dlatego, że mamy jesień i zawsze pod kurtkę taka bluza się przyda. Więc tak, tu możecie zobaczyć, w czym przyszły moje ciuszki. W takim przepięknym pudełeczku. Uwielbiam takie pudełka, jeszcze różowe, czyli coś dla mnie idealnego po prostu. Więc tak, otwieram tutaj z Wami. Tak pięknie zapakowane. No i oczywiście będziemy przymierzać. Powiem Wam, że wybór był bardzo ciężki, dlatego że wszystko mi się tam zawsze podoba. Jakbym mogła, to bym kupiła po prostu cały sklep. No i oczywiście z kolorami też jest problem, a to dlatego, że wszystko mi się podoba i chciałabym po prostu mieć wszystkie nawet kolory. Uwielbiam, dlatego miałam ciężki wybór, ale co jedyne rozstrzygło to, że nie wszystkie rozmiary są każdego koloru, dlatego że ciuszki tam strasznie szybko się rozchodzą, ponieważ są rewelacyjne ceny, więc nie ma co się dziwić. Dlatego śpieszcie się, jeżeli coś Wam się podoba, zamawiajcie, ponieważ naprawdę warto. Więc tak, pierwsza rzecz tutaj, którą mamy, są to takie ładne skarpetki w paseczki. Ja uwielbiam w paseczki, ubrania, wszystko po prostu dlatego, że uwielbiam styl marynarski. A stwierdziłam, że one takie są, więc stopki jak najbardziej się przydadzą. Więc teraz przechodzimy dalej. Mamy tutaj bluzę. Dawno już nie miałam żadnej różowej bluzy, więc postanowiłam, że jakaś różowa musi być. Dlatego, że jakoś ten róż zanikł w mojej szafie, a ja w końcu jednak uwielbiam go. To możecie na pewno zauważyć w moich zawsze dodatkach, więc różowe stawiam na pierwszym miejscu. I tak, jest to taka przefantastyczna, przepiękna bluza. Ona także mi się bardzo podobała w kolorze i białym, i granatowym. Ale zdecydowałam się, że będzie ona różowa. Także oczywiście przymierzam Wam, byście mogły zobaczyć, jak na mnie wygląda.
Powiem Wam, że czuję się jak ryba w wodzie. Różowy to jest po prostu mój kolor. Czuję się po prostu przefantastycznie i myślę, że trochę różowy musi bardziej wrócić do mojej szafy. Coś na pewno jeszcze sobie kupię w kolorze różowym, bo naprawdę zatęskniłam z tym kolorem, jak ubrałam go właśnie na siebie. Także bluza jest dla mnie przefantastyczna. Więc tak, lecimy dalej. Teraz mamy taką bluzę, nad którą się zastanawiałam, ponieważ były w niej dwie wersje. Była właśnie taka pomarańczowo-szara i pomarańczowo-czarna. Dlatego tutaj miałam dylemat, ponieważ obie mi się podobały. Dlatego musiałam się doradzić wszystkich, który kolor wybrać. Więc jest to taka przepiękna bluza w piesełki. Tutaj na środku ma takie ombre. Spójrzcie, czy nie jest przefantastyczna. Myślę, że każdy zwróci na nią uwagę. Także przymierzamy. Dodam Wam jeszcze, że ta bluza ma taki fajny, śliski materiał tutaj w przodzie. Jest po prostu mega. I teraz trzecia bluza, już ostatnia z tego całego zamówienia. Pusto. <laughs> Trzecia jest granatowa. Tak jak Wam już wcześniej wspominałam, że zastanawiałam się też nad kolorem granatowym, dlatego wybrałam sobie nieco inną bluzę w kolorze granatowym. Też jestem jej bardzo ciekawa. Jest to oversize'owa, taka granatowa, przepiękna bluza z takim znaczkiem. Też zastanawiałam się nad kolorem, czy wybrać pudrowy róż, czy szarą. Po prostu wszystkie mi odpowiadały. Dlatego zdecydowałam się na granatową. Także nic dodać, nic odjąć. Bluzy są przefantastyczne. Ta też jest boska. Szczerze mówiąc, nie wiem, którą wybiorę. Jutro chyba zrobię losowanie prędzej, ponieważ nie mogę się zdecydować. Wszystkie są przepiękne. Oczywiście co do jakości, tak jak Wam mówię, albo Wam się rzeczy znudzą i je wyrzucicie, albo po prostu zostaną w szafie niezniszczalne. Ponieważ ja dużo ubrań mam już od lat w swojej szafie z tego sklepu. Więc dla tych, którzy zostali ze mną do końca, mam niespodzianki. Pierwszą niespodzianką jest to minus 60% na zakupy w sklepie ebutik.pl, więc możecie zaszaleć z tak ogromną zniżką, ponieważ mało zapłacicie, a uzupełnicie swoją szafę. A druga niespodzianka jest dla jednej osoby, czyli jednej z Was. Co musicie zrobić? Być subskrybentami mojego kanału tutaj na YouTubie i być także subskrybentami kanału butiku.
Ponieważ oni tam dodają zawsze fajne nowości, fajne filmy, zawsze możecie sobie zobaczyć, jak ubrania wyglądają na żywo, więc naprawdę warto sobie śledzić. No i oczywiście napiszcie mi w komentarzu swojego maila. I także bym chciała, żebyście w komentarzach napisały mi, co kupicie za to 100 zł, albo podesłały mi linki, co Wam się podoba z tego sklepu, dlatego że z chęcią sobie przylukam. Więc tak, konkurs będzie trwał od 2 listopada do 12 listopada przez 10 dni, czyli tutaj do północy. Oczywiście tutaj regulamin szerzej opisany, w razie co macie pod filmem, także zachęcam Was do udziału. No i oczywiście widzimy się tutaj niedługo już w kolejnych haulach z mojego ukochanego sklepu Butik. Także do zobaczenia i życzę powodzenia.